Siemanko wszystkim, z tej strony I C H D, a to jest moja reklama z serwera Skyblock. Nie jest to mój serwer, ale naprawdę go polecam, bo jest bardzo fajny. Przejdźmy może do informacji. Aby mieć własną wyspę, wpisujemy is. I tutaj może wam od razu pokażę. Tutaj mamy wszystkie przydatne komendy do wyspy. I tutaj mamy Island create i tworzymy wyspę. Island set home. Zmieniamy po prostu punkt teleportu. Aby się przeteleportować na wyspę, na przykład z naszego ze spawnu albo ze sklepu, no to po prostu wpisujemy is home i znajdujemy się w tym miejscu, gdzie mamy założoną wyspę. My jeszcze punktu nie zmienialiśmy z moim kuzynem, ale mamy zamiar zmienić, żeby sobie tam w domku postawić. Ym, tak. Tutaj mamy enchanting na trzydziesty poziom, statywy. Yy, jeżeli byście chcieli dołączyć do naszej wyspy, to napiszcie w komentarzu. Yy, tak, teraz może wam pokażę, pokażę warpy. Yy, komendą warp yy, yy, tutaj nam pokazuje wszystkie możliwe warpy na nasz, no ogólnie na całym serwerze. Tutaj mamy warp P V P, warp skok, tak dalej. Yy, teraz wam może zaprezentuję moją wyspę, choć to nie jest aż tak satysfakcjonujące. Dobra, nieważne. Tutaj mamy grinder, ale on w ogóle nie działa i nie wiem czemu. Nie umiem robić grinderów, nie wiem, po co się za niego zabrałem. <laughs> Tylko kobla zmarnowałem. Jak widać, nic nie leci. Te. Komendą warp sklep teleportujemy się na sklep i w ogóle yy, mówiłem, że tutaj pod komendą warp mamy wszystkie yy, ten, nasze informacje. Yy, ja mam V I P a, dlatego mogę latać. <clears throat> V I P kosztuje do bodajże jedenaście złotych, tak. I teraz y, ja mam takiego zwierzaczka, zombiaka, y, ponieważ V I P i wszyscy wyżej mogą mieć właśnie takiego zwierzaczka, zombiaka, szkieleta, creepera. <laughs> No i to jest naprawdę fajne. Czekajcie, może znajdę nawet nić. Ojejku, jakie mam lagi.
Hmm. Dobra, nie mam, ale... Ale klikając na niego lewym przyciskiem myszki yy, i trzymając nić, mamy wszystkie informacje na jego temat. Yy, aby peta zdobyć, yy, należy znaleźć jakiegoś potworka, na przykład zombiaka. Bijemy go nicią i po jakimś czasie dostaniemy informację, że pet jest nasz. nasz. No i fajny jest, bo pomaga bardzo w walce. O, tam mam osadników i w ogóle serwer jest naprawdę świetny, polecam go. Yy, I P będziecie mieli w opisie. O. I ja się już tutaj będę żegnał, tylko tutaj tak fajnie się pożegnam. A jeżeli ktoś wie, co jest zło źle z tym, z tym, z tym, z tym grinderem, to niech napisze mi w komentarzu. Jeżeli wam się spodobało, bądź chcecie zagrać na serwerze, to łapkujcie. No, subskrybować nie musicie, ale prosiłbym o to bardzo. No, ja się z wami żegnam. Na razie i cześć. Do zobaczenia. Być może na serwerze. Nara.